Ja mam na imię Piotrek, jestem alkoholikiem. Miło was wszystkich widzieć i witam serdecznie i bardzo dziękuję za zaproszenie mnie tutaj do was, bo to jest jakby sponsor nauczył mnie tego, że jak ktoś mnie o coś prosi w AA, to mam się zgodzić. Jeśli nic poza moim lenistwem nie stoi na przeszkodzie i tak było w tej sytuacji. I teraz tak, ja bym zaczął może od krótkiej modlitwy, dlatego że ona jest dla mnie bardzo ważna. Więc jeśli ktoś z was chce, to może się przyłączyć w duchu, a jak nie, to po prostu posłuchajcie. Drogi Boże, proszę odsuń ode mnie wszystko to, co dzisiaj myślę, że wiem na temat Ciebie, wszystko to, co dzisiaj myślę, że wiem na temat siebie, wszystko to, co dzisiaj myślę, że wiem na temat innych, wszystko to, co dzisiaj myślę, że wiem na temat tego programu zdrowienia. I otwórz mnie proszę dzisiaj na nowe doświadczenie Ciebie, siebie, innych i na nowe doświadczenie tego programu zdrowienia. I teraz tak, ja bym chciał zacząć może od tego, że cieszę się, że jest tutaj 23 osoby, jeśli chodzi o tradycję, bo nie wiem, czy wszyscy wiedzieli, że dzisiaj spikerka będzie o tradycjach, bo jak ja byłem na początku, to jak się pojawiał jakiś temat tradycji, to najchętniej bym nie przychodził w ogóle na taki meeting, bo niespecjalnie mnie to interesowało. Przepraszam was na sorry, bo miałem tu szpiega małego. I było tak, że niespecjalnie mnie to wtedy interesowało, bo interesowało mnie wszystko, co dotyczyło mnie i mojego, wiecie, mojego trzeźwienia, mojego samopoczucia. Chciałem się po prostu lepiej poczuć. Trochę chciałem, mówiąc o tradycjach, dzisiaj też w ogóle zupełnie inaczej patrzę na tradycję, jak patrzyłem na samym początku. I na początku było to coś po prostu dodatkowego, co dotyczyło grupy AA, czyli nie mnie, i miałem to niespecjalnie w obszarze moich zainteresowań. Dzisiaj wiem, że tradycje są dla mnie tak samo, jak nie bardziej ważne niż jak program, nie? Bo bez programu zginę ja, bez tradycji zginiemy wszyscy, a ja mam dwójkę dzieci, które kiedyś zaczną dorastać i ja nie wiem, czy któreś z nich nie będzie kiedyś potrzebowało pomocy w AA, nie? I chciałbym, żeby znalazła, jeżeli będzie taka sytuacja, tą samą pomoc, którą ja tu dostałem. I dlatego dzisiaj one są tak dla mnie ważne, bo muszę o nie zadbać. Tak samo jak o moją kondycję duchową poprzez program.
Kiedyś usłyszałem coś, z czym się bardzo identyfikuję, że tradycje to, że program to jest takie ciało naszej wspólnoty, a tradycje to jest szkielet, że jedno wynika z drugiego. I dla mnie też, ja wielu warsztatów o tradycjach słuchałem i bardzo często tam jest kupa takiej fajnej wiedzy z historii AA, ale rzadziej mogłem usłyszeć o takiej praktycznej stronie 12 tradycji. A dla mnie tradycje są takimi samymi duchowymi zasadami jak kroki. Jedno wynika z drugiego po prostu. Jedno uzupełnia się razem z drugim. I nie ograniczam stosowania duchowych zasad tylko do stosowania tego na meetingu. Mimo że z takim przeznaczeniem one zostały napisane. Więc dla mnie te 12 tradycji to są zasady, które są uniwersalne i mogę je zastosować i w domu, i w pracy, i wśród przyjaciół, tak samo jak na meetingu. I trochę powiem na początek o historii 12 tradycji. Pewnie część z Was wie, część z Was nie wie, natomiast jak już po tym, jak oficjalnie powstała nasza wspólnota, czyli po tym dniu, kiedy dr Bob po objechaniu wszystkich, którym wisiał zadośćuczynienie, czego nie chciał długo zrobić, ale w końcu się przełamał po tym, jak zapił kolejny raz i postawił swój 9. krok uczciwie, czyli 10 czerwca 1935 roku, AA zaczęło się rozwijać. I były trzy takie prężne ośrodki. Było Akron, skąd pochodził dr Bob, był Nowy Jork, skąd pochodził Bill, było Cleveland, skąd pochodził Clarence Snyder, też facet, który dużo, dużo włożył w rozwój AA. Natomiast od samego początku w AA była taka polaryzacja, która do dzisiaj jest obecna, czyli takie dwie niepisane frakcje, dwa niepisane obozy. Jeden taki bardziej terapeutyczny, nazwijmy go, naukowy, medyczny i drugi taki bardziej skierowany ku Bogu, religijny, duchowy, nie? I one od samego początku były i jakby to, co dzisiaj się dzieje też czasami, czy na grupach, czy pomiędzy, to nie jest nic nowego, bo to wszystko już było już w początkach AA. AA zaczęło się prężnie rozwijać, nie było natomiast żadnych zasad co do tego, kto może być członkiem, co do tego, z kim możemy współpracować, co do tego, jak prowadzić meetingi, co robić z pieniędzmi, jak się utrzymywać.
A to wszystko rodziło niestety bardzo dużo wzajemnych pretensji i zgrzytów i Bill obserwował, co się dzieje. Jego to dość mocno martwiło. Nie wiedział, co z tym zrobić, bo do biura w Nowym Jorku po tym, jak pokazała się seria artykułów w prasie w Stanach Zjednoczonych na temat wspólnoty anonimowych alkoholików, do biura w Nowym Jorku masowo zaczęły napływać prośby o pomoc od alkoholików i ich bliskich z całych Stanów. I takim przełomowym, bo było tych artykułów kilka, ale takim przełomowym artykułem był artykuł Jacka Alexandra w gazecie, która nazywa się Saturday Evening Post, która ten facet Jack Alexander to był reporter śledczy, to był gość, który znany był w środowisku z tego, że on tropił różnego rodzaju afery, przekręty i był po prostu bezkompromisowy w tym swoim zawodzie. To znaczy nic się przed nim nie ukryło, on jakby nagłośnił kilka takich dużych afer finansowych związanych ze związkami zawodowymi w tamtych latach, więc ktoś mu kiedyś podpowiedział, że może by się przyjrzał temu czemuś, co wtedy raczkowało i miało swoje początki, czyli anonimowym alkoholikom. No i on to zrobił. I to było pierwsze takie znamienne, że nie znalazł tutaj nic, nie znalazł nic, co robilibyśmy, a mówiliśmy, że nie robimy. To znaczy wszystko, co mówiliśmy, że robimy, to robiliśmy po prostu. I on był bardzo mocno zaskoczony, napisał ten artykuł. Bardzo dla nas taki pochlebny i w wyniku jego jakby wybuchł cały boom na AA w tamtych latach, nie? Pojawiły się pierwsze starcia, różnego rodzaju konflikty. Bill miał duże zmartwienie. Ktoś mu podpowiedział coś takiego jak, czy słyszał o czymś takim jak ruch Waszyngtończyków. No i Bill nie słyszał. Natomiast poszedł do biblioteki i zaczął grzebać w archiwach. I znalazł taką ciekawą informację o tym, że około połowy XIX wieku w Stanach istniało już coś, co było bardzo podobne do AA. Mianowicie zaczęło się od tego, że sześciu gości, którzy w Baltimore w Stanach Zjednoczonych, w takim miasteczku, którzy byli alkoholikami, zauważyli, że jak rozmawiają ze sobą szczerze i otwarcie o swoim problemie, to im się nie chce pić. I w związku z tym powołali do życia tak zwane Towarzystwo imienia Waszyngtona. Jakby warunkiem przyjęcia było podpisanie takiej przysięgi.
I oni bardzo prężnie zaczęli się rozwijać w całych Stanach Zjednoczonych, w całej Ameryce. Szacuje się, że różne źródła różnie podają, że mieli od kilkudziesięciu tysięcy w ciągu kilku lat rozwoju do kilkuset nawet tysięcy członków. Czyli to była potężna organizacja. Ale dzisiaj, jakby zapytać o nich przeciętnego Kowalskiego, to nikt nie będzie wiedział, o co chodzi. Dzisiaj ślad po nich zaginął zupełnie. I dlaczego? No właśnie dlatego, że oni nie mieli 12 tradycji. I popełnili wszystkie błędy, których my dzięki Billowi możemy nie popełniać. Co zaczęli robić? No to były czasy, kiedy kontrowersyjnym tematem było niewolnictwo i prohibicja, więc oni zaczęli zajmować stanowiska w tych tematach, a za tym zaraz szły układy polityczne. Więc to zaczęło rodzić między nimi różnego rodzaju napięcia i kłótnie i konflikty. Bardzo chętnie widzieli, tak jak zresztą członkowie grup oksfordzkich, z których się wywodzimy, to też było między innymi jedną z przyczyn tego, że odłączyliśmy się od grup oksfordzkich, widzieli w swoich szeregach znane takie prominentne nazwiska, wpływowe osoby, które miały duże poważanie w społeczeństwie. I to kolejne konflikty rodziło, nie? Nie mieli żadnych zasad co do przyjmowania swoich członków. Część była bardzo religijna, część nie była. I to również rodziło wiele, wiele konfliktów i niesnasek między nimi. No i w rezultacie się rozpadli po prostu. Zaczęli się kłócić między sobą, zaczęły robić się podziały i dzisiaj nikt nie pamięta o tym, że takie towarzystwo w ogóle kiedykolwiek istniało. Dla mnie, mój sponsor mi mówił od zawsze, żebym traktował tradycję osobiście i żebym, co to znaczy, żebym jedyne, na co mam zwracać uwagę, to czy ja stosuję tą tradycję, a nie czy wy ją stosujecie. Bo bardzo często dzisiaj niestety jest tak, że 12 tradycji staje się tylko i wyłącznie narzędziem do tego, żeby jeden alkoholik punktował drugiego z tego, co ten drugi robi albo nie robi, albo robi źle. My mamy do tego ponadnaturalną zdolność. Ja uważam, że nie ma drugiej takiej grupy społecznej jak alkoholicy, którzy tak się specjalizują w tym, żeby wiedzieć, znajdywać, oceniać, co w tobie jest nie tak i oczywiście zazwyczaj nie umiemy się ugryźć w język, tylko czujemy misję, która polega na tym, że musimy poinformować drugiego człowieka, co z nim jest nie tak. Bo jakby nie mógł bez tego żyć, nie? Stąd jesteśmy ludźmi, którzy się lubią kłócić i często żyjemy w konfliktach. Bill też wiedział o tym, pisząc 12 tradycji. Teraz jakby już przechodząc do szóstej tradycji, dla mnie ważne jest to, że Bill, kiedy pisał tradycję, ja wierzę, że Bill tak jak pisał, bo nie tylko on, ale jak pisał Wielką Księgę, to wiele tych fragmentów książki jest po prostu Według mnie pisane pod wpływem inspiracji, ponieważ Bill sam z siebie myślę, że nie byłby w stanie napisać niektórych rzeczy, takich jak niektóre obietnice kroków, które się nie zrealizowały faktycznie jeszcze w jego życiu, a później okazywały się, że ci, którzy podążają tą ścieżką, rzeczywiście ich doświadczają. I najpierw Bill napisał tradycję w swojej dłuższej formie, natomiast pod naciskiem różnych alkoholików, którym nie do końca to pasowało, bo kiedy Bill zaczął w połowie lat 40. jeździć z tymi tradycjami po grupach, które napisał po to, żeby zabezpieczyć AA przed samym sobą, to one były bardzo źle przyjmowane. Ci alkoholicy nie chcieli o tym słuchać tak naprawdę, nie? Mówili, dobra Bill, fajnie, przyjedź, opowiedz nam o tym swoim magicznym doświadczeniu, które przeżyłeś w szpitalu i jak dzięki temu przestałeś pić, tylko prosimy cię, nie gadaj o tych tradycjach. Przyjedź, ale o tych tradycjach to nas nie trój, bo my tego nie chcemy. No i to było takie podejście, nie? I pod wpływem dużych nacisków Bill zgodził się na skrócenie brzmienia tych tradycji i to, co dzisiaj czytamy na meetingach, to, co dzisiaj znamy jako 12 tradycji, to jest tak naprawdę skrót od 12 tradycji. I ja mam taką opinię, chociaż staram się opiniami nie dzielić, ale tu mogę się mylić, ale wydaje mi się, że dużo straciliśmy jako wspólnota na tym, że przeszliśmy do tej skróconej formy. Tylko ja przeczytam tradycję szóstą w swojej oryginalnej wersji i ona brzmi tak. Problemy związane z pieniędzmi, własnością i władzą mogą z łatwością odwieść nas od naszego głównego celu duchowego. Dlatego uważamy, że znaczący majątek, który okaże się naprawdę potrzebny dla AA, powinien być osobno zarejestrowany i zarządzany, dzięki czemu oddzieli się sprawy materialne od duchowych. Grupa AA jako taka nigdy nie powinna prowadzić interesów. Instytucje wspomagające działalność AA, np. kluby czy szpitale, które wymagają sporego majątku lub administracji, powinny być zarejestrowane i zarządzane oddzielnie, by w razie potrzeby grupy mogły swobodnie z nich zrezygnować. Instytucje te nie powinny używać nazwy AA. Zarządzanie nimi powinno spoczywać jedynie w rękach tych ludzi, którzy je finansują. Jeśli chodzi o kluby, to zwykle preferujemy, by kierowali nimi członkowie AA. Szpitale i inne zakłady rehabilitacyjne powinny natomiast pozostawać całkowicie poza obrębem AA i mieć właściwy nadzór medyczny. Chociaż grupa AA może współpracować z kim zechce, współpraca ta nigdy nie może przybierać charakteru związku rzeczywistego lub domniemanego z inną organizacją, nie może też jej popierać, grupa AA nie może się z nikim wiązać. Co to dla mnie oznacza osobiście? O czym jest szósta tradycja? W swojej krótkiej wersji mówi: grupa AA nigdy nie powinna popierać, finansować ani użyczać nazwy AA żadnym pokrewnym ośrodkom ani zewnętrznym przedsięwzięciom, żeby problemy związane z finansami, majątkiem lub prestiżem nie odrywały nas od głównego celu. Więc ona się odnosi do głównego celu, czyli do piątej, do tego, po co przychodzę na meeting. Ja dzisiaj patrzę na to tak, że na meeting przychodzę tylko w jednym celu, zgodnie z piątą tradycją, dzielić się doświadczeniem z realizacji programu zdrowienia, bo AA powstało tylko w tym celu, żadnym innym.
Szósta tradycja wspomaga mój główny cel. W praktyce to oznacza, że mimo że jako AA współpracujemy z profesjonalistami, z terapeutami, z lekarzami, z psychiatrami, z psychologami i z duchownymi, od których często zresztą wynajmujemy salkę, to nie łączymy się z nimi. Co to oznacza? Że ja mam też doświadczenie w moim trzeźwieniu i zacząłem jak wielu z nas od terapii. I pierwsze kilkanaście miesięcy w AA, kiedy byłem, to tak naprawdę jedyne doświadczenie, jakie miałem, to było doświadczenie z terapii. Ja wtedy kompletnie nieświadomie, jak zabierałem głos, to mówiłem o nawrotach, o mechanizmach choroby, o fazach rozwoju uzależnienia. Mówiłem o tych rzeczach, które słyszałem na terapii i kompletnie nieświadomie tak naprawdę, ale łamałem szóstą tradycję, bo sprawiałem wrażenie, że AA jest powiązane z instytucją terapii. Mało tego, ja w to wierzyłem. Miałem takie przekonanie, że kończysz terapię i idziesz na mityngi i chodzisz sobie na mityngi do końca życia i to jest przedłużenie terapii po prostu, nie? Że tam się chodzi i się gada o tym radościach i smutkach i innych problemach dnia codziennego i tak do końca życia się chodzi, nie? I ja byłem przekonany, że tak jest. Dlaczego to jest niebezpieczne? Dlatego, że nowicjusz, który przychodzi i usłyszy taką wypowiedź, to może sobie pomyśleć, bo ja takie wypowiedzi też słyszałem wtedy, że tak właśnie jest, a to nie ma nic wspólnego z prawdą, bo my jesteśmy niezależni od terapii, tak? Od instytucji terapeutów mamy swoje rozwiązanie, które jest kompletnie inne. I podobnie jest z Kościołem i z religią. Ja miałem taki czas, że bardzo mocno wróciłem do Kościoła, kiedy przestałem pić i oczywiście zacząłem robić to kompulsywnie, bo cierpię na chroniczny alkoholizm, więc cokolwiek, co przynosi mi ulgę, może i staje się prędzej czy później dla mnie formą alkoholu i zaczynam tego używać jak alkoholu. I religia też może być taką rzeczą. I mam takie doświadczenie. Kiedy siedziałem po nocach po prostu i czytałem jakieś, wiecie, traktaty Jana Pawła II sprzed iluś tam, nie rozumiejąc, o co chodzi i rozmyślając nad istotą Trójcy Świętej. I chodziłem na mityngi i mówiłem o tym. I teraz sprawiałem wrażenie, że AA jest jakimś odłamem Kościoła katolickiego. I też nieświadomie łamałem szóstą tradycję, nie wiedząc o tym zupełnie. Natomiast to nie jest tak, że nie mogę wypowiadając się na mityngu wspomnieć o tym, no bo mam doświadczenie z jednym i z drugim, ale jeśli większość mojej wypowiedzi, jeśli mam czas wypowiedzi określony na 5 minut, a większość mojej wypowiedzi jest o tym, a nie o programie zdrowienia, to sprawiam wrażenie, że AA jest powiązane z tą czy z tamtą instytucją, nie? I wtedy dla mnie to nie jest zgodne z szóstą tradycją.
Szósta tradycja w swojej krótkiej wersji mówi też o tym, że problemy związane z finansami, majątkiem lub prestiżem mogą nas odrywać od głównego celu. Co to dla mnie w praktyce znaczy? Byłem kiedyś świadkiem, jak dwóch alkoholików, którzy sponsorują, zaczęli rozmawiać między sobą i zaczęli się licytować, który z nich ma więcej podopiecznych. I jak się temu przysłuchiwałem z boku, to sobie pomyślałem, co by taki nowicjusz pomyślał, że tak naprawdę tutaj się przychodzi na taki meeting, tyle się tu gada o tej pokorze, o tym wszystkim, a ci goście tak naprawdę się tu, jeden nadyma się przed drugim, który jest ważniejszy, bo więcej ma podopiecznych, nie? To są właśnie problemy związane z prestiżem. Albo inna rzecz. Czasami robimy w AA coś takiego, co też uważam, że jest bardzo niebezpieczne, co sam też robiłem przez lata, że stawiamy niektórych alkoholików na piedestale. Nie? Stają się tak, zwłaszcza takich popularnych, i to nie jest ich wina, bo to my robimy. Nie? W sensie, i ja też to robiłem. Mam wiele autorytetów w AA, od których się uczę, ale dzisiaj wiem, że wszyscy oni, łącznie z moim sponsorem, który też przez długi czas był moją siłą wyższą tak naprawdę, oni nie są rozwiązaniem i żaden człowiek nie jest rozwiązaniem na mój problem. Ja cierpię na alkoholizm, czyli chorobę, która polega na tym, że mam alergię ciała i kiedy wypiję trochę alkoholu, to tracę nad tym kontrolę i nie mam nad tym żadnej władzy, a kiedy nie piję alkoholu, to cierpię na obsesję umysłu, która powoduje, że dyskomfort w trzeźwości staje się tak duży, że muszę sobie ulżyć, bo nie wytrzymam ciśnienia, które sam sobie generuję, myśląc za pomocą mojego własnego umysłu, który mówi do mnie za pomocą moich własnych myśli codziennie. I dlatego potrzebuję tego duchowego rozwiązania. Miałem taki okres a propos tego prestiżu, który nas odrywa od głównego celu, że jak postawiłem kroki ze sponsorem, i to jest okres, który wielu z nas dotyka, tych z was, którzy mają sponsorów, być może też, może macie podobne doświadczenia, że zacząłem chodzić na meetingi i zacząłem patrzeć z góry na tych, którzy nie robią programu. I wtedy się zaczyna właśnie takie dzwonienie do sponsora i dzielenie grup na programowe, na nieprogramowe, nie? I ja miałem przez chwilę takie wrażenie, że AA to po prostu się zaraz zawali, no bo przecież większość tych ludzi nie robi żadnego programu i nie robi nic z tych rzeczy, które ja muszę robić i które robię. I zacząłem się czuć lepszy od tych. No i tak wygląda ego, nie? Ego alkoholika zawsze wraca i moje wraca do dzisiaj do mnie i myślę, że nigdy nie przestanie wracać. No i po to mam narzędzia kroku 10, 11 i 12, żeby trzymać je krótko, żeby trzymać je we właściwych rozmiarach, ale ono nie zniknie nigdy. I kiedy nie stosuję tych kroków, to urasta.
Więc to też jest problem związany z prestiżem tak naprawdę, nie? Kiedy zaczynam patrzeć z góry na innych alkoholików, to nie idę na meeting po to, żeby się podzielić doświadczeniem, jak mówi piąta tradycja, i żeby dbać o jedność, tylko idę na meeting po to, żeby wygłaszać kazanie, tak? Żeby występować przed wami, a nie dzielić się. I celem jest tak naprawdę to, żebym zajebiście wypadł. Byście widzieli, jacy wszyscy widzieli, jak ja jestem mądry, uduchowiony, a nie po to, żeby pomagać alkoholikowi. I to jest, myślę, że taka kolejna rzecz, nie? Na którą przy okazji szóstej tradycji warto zwrócić uwagę. Dobrze jest, ja staram się tak patrzeć, kiedy idę na meeting, bo mój sponsor mi powiedział, że wbił mi do głowy jedną prostą zasadę. Z problemami przychodzisz do mnie, z rozwiązaniem problemu, dzielić się rozwiązaniem, przychodzisz na meeting. Ja się tego bezwzględnie trzymam, nie? W związku z tym nie idę na meeting, jak mam problem, nie wiem, z żoną w domu czy w pracy i nie zalewam ludzi moimi problemami na meetingu, bo nie od tego jest meeting. Meeting jest przeznaczony do tego, żebym się podzielił rozwiązaniem problemów. Jeśli nie mam rozwiązania, to mam słuchać i korzystać z doświadczeń innych i poprosić o pomoc sponsora, postawić kroki i podzielić się rozwiązaniem tego, jak je zastosowałem. Jakby od początku AA tak zostało wymyślone. To, że nie zawsze to tak dzisiaj wygląda, to druga rzecz, nie? Ale to nie jest moja sprawa. I trochę też o tym mówi mi szósta tradycja, że ja mam robić swoje, nie patrząc na to, co robicie wy. I też mówiłem o tym wcześniej, nie? Że bardzo, bardzo często niestety jest tak, że zaczynamy zauważać. Nie? To u mnie jak zaczyna wracać mój alkoholizm i moja choroba i moja kondycja duchowa jest gorsza, to się od tego zaczyna. Zaczynam zauważać. Zaczynam zauważać wady innych ludzi, nie? Zaczynam się skoncentrować na tym. Zaczynam widzieć, co jest nie tak, nie wiem, w sposobie, w jaki moja żona dzieci wychowuje, co jest nie tak w sposobie, w jaki moje dzieci się zachowują. Zaczynam zauważać, co jest nie tak w mojej pracy z moimi współpracownikami. Tak samo zaczynam zauważać, co jest nie tak z wami na meetingu. Zaczynam oceniać. I kiedy jestem na meetingu i w głowie oceniam twoją wypowiedź, to nie jestem w stanie usłyszeć, co mówisz. Bo jedyne, co słyszę, to moje opinie na twój temat. I wtedy nie pomogę ani tobie, ani sobie, ani niczego tam nie wniosę. I wtedy nie realizuję tak naprawdę tego głównego celu, nie? Bo ja też jestem zwolennikiem tego, żeby wszystkie tradycje odnosić do piątej i do pierwszej. Że te dwie są takim fundamentem tak naprawdę całej naszej wspólnoty. Musimy się trzymać razem, nie musimy się kochać, nie musimy się lubić. Dla mnie to też jest dzisiaj oczywiste, że nie muszę każdego lubić, ale musimy się trzymać razem, bo inaczej będzie źle ze mną i z każdym z nas pojedynczo. I Zauważyłem też, że im bardziej grupy się koncentrują na pomaganiu alkoholikom, na tym, żeby nieść to posłanie, tym te grupy są zdrowsze, tym szybciej się też rozwijają, tym chętniej ludzie zostają, nie? Im bardziej grupy są samolubne i skupiają się na tym, żeby się dzielić swoimi problemami, użalaniem nad sobą, marudzeniem, tym mniej jest tej serdeczności, tym mniej jest tego ducha, tym szybciej się rozpadają. Dzisiaj też mam takie przekonanie, że niektórym grupom trzeba pozwolić się po prostu rozlecieć. Bo jeśli grupa nie realizuje swojego głównego celu, jeśli grupa nie jest tak naprawdę grupą alkoholików, gdzie przychodzą ludzie skupić się na tym, żeby pomagać innym, no to ona sama siebie zaora prędzej czy później. I wiele razy widziałem takie rzeczy. W szóstej tradycji, w swojej długiej wersji jest też mowa o klubach AA. To też jest takie ciekawe zjawisko, bo w Stanach jest tak, że te kluby AA to często są prywatną własnością niektórych członków AA, nie? I grupy wynajmują salki od takich instytucji, płacąc temu prywatnemu właścicielowi pieniądze. I to jest o tyle niebezpieczne zjawisko. U nas są kluby abstynenta, które są niezwiązane z AA, mimo tego, że czasami w klubach abstynenta też odbywają się mitingi, gdzie grupy AA powinny płacić pieniądze za wynajmowanie tej salki. Natomiast jeśli tego nie ma, albo jeśli nie ma tego wyraźnego rozgraniczenia między jednym a drugim, to niestety powstaje takie wrażenie i czasem się tak dzieje, że niektórzy alkoholicy mają przekonanie, że klub abstynenta równa się grupa AA. I jak klub jest zamknięty, to AA jest zamknięte. A tak nie jest, nie? Dlatego ważne jest też to, żeby rozdzielać jedno od drugiego. Problemy związane z finansami, majątkiem lub prestiżem, to co jest napisane w krótkiej wersji szóstej tradycji. Majątek i prestiż. Jesteśmy chyba jedyną wspólnotą i pieniądze. Jesteśmy chyba jedyną organizacją na świecie, która wydaje swoje własne pieniądze, bo tak jest w Stanach, a przynajmniej były takie przypadki, po to, żeby zatrudnić prawników, po to, żeby nie przyjąć w spadku na przykład jakiegoś majątku. Nie? Jakby to też jest bardzo takie kuriozalne i ciekawe. Dlatego, że wiemy, że pieniądze, prestiż, majątek to rzeczy, które niosą w sobie olbrzymi ładunek i one nie są jakby Dzisiaj też na to tak patrzę, że pieniądze nie są same w sobie czymś złym. Są po prostu energią, która może budować albo niszczyć, w zależności od tego, jak zostanie ukierunkowana. Natomiast jak gdzieś są awantury w domu, w rodzinie, to nie robiłem takich statystyk, nie wiem, czy tak jest, ale jakbym miał obstawiać, to bym obstawiał, że kłótnie są albo o to, kto ma władzę, albo o to, kto powinien rozdzielać pieniądze, nie? To są dwa takie obszary, które są tak naturalnie naładowane tymi kontrowersjami, że zresztą my też, jeśli się kłócimy, to zazwyczaj o jedno z dwojga, albo o pieniądze, albo o to, kto powinien podejmować decyzje. I szósta tradycja mówi, że muszę na to uważać, nie? Nie ja mam pilnować, czy wy uważacie, tylko ja muszę uważać na to, czy ja czasami nie zaczynam rządzić na grupie, czy nie zaczynam być tym najmądrzejszym, nie? I kiedy się to dzieje, a mam takie doświadczenie, to ja po prostu taką grupę zostawiam, nie? Kiedy mój sponsor też miał podobne doświadczenie, kiedy na meetingu roboczym zanim ktoś podjął jakąś decyzję, to czekał, jaką podejmie decyzję on. I to jakby czasem się tak po prostu dzieje, nie? Natomiast to nie jest zdrowe dla grupy, bo grupa wtedy znowu stawia jakiegoś alkoholika na piedestale. I te problemy związane z władzą, z prestiżem mogą powodować, że grupa nie skupi się na swoim głównym celu, tylko na podziałach. Także podsumowując, zbierając wszystko razem, dla mnie te tradycje, to tak jak starałem się przed chwilą podzielić, są czymś, co ja mam w swoim trzeźwieniu, w swoim zdrowieniu stosować, co ma uniwersalne zastosowanie, tak samo w domu, tak samo w meetingu i tak samo w pracy. I na co najbardziej staram się uważać, żeby nie punktować was, drugiego alkoholika, z tego, czy wy je przestrzegacie, nie? Bo wtedy robiąc to, to w tym momencie ja sam burzę pierwszą tradycję, czyli niszczę tam jedność. Więc one są po prostu dla mnie i tak staram się na nie patrzeć. Dobra, tyle ode mnie i bardzo dziękuję, że się mogłem podzielić.
Dziękuję serdecznie, Piotrze. No tak od siebie powiem, że bardzo zgrabnie, bardzo interesująco mówiłeś i kurde, i historia, i ciekawostki, i fakty, i przykłady z twojego własnego trzeźwienia. Naprawdę z zainteresowaniem cię wysłuchałem.